Dzisiaj kończymy nasze marcowe wieczory ze świętym Józefem. I ostatnim tematem, który mamy podjąć w naszej refleksji, jest święty Józef jako patron Kościoła naszych czasów. Chcę powiedzieć, że temat ten jest mi wyjątkowo bliski i wyjątkowo drogi, bo dokładnie dziesięć lat temu napisałem książkę zatytułowaną Święty Józef, patron Kościoła naszych czasów. I tę książkę przedstawiłem jako rozprawę habilitacyjną i można powiedzieć, był to taki ostatni dzwonek, żeby ten tytuł zdobyć i ostatni temat, który przyszedł do głowy, aby go podjąć. Wcześniejsze tematy jakoś upadały. Ale dlaczego o tym mówię? Nie dlatego, żeby reklamować książkę, tylko dlatego, że z doświadczenia i z perspektywy pisania tejże książki, ale także zajmowania się kultem świętego Józefa, uczestnictwem w różnych sympozjach i konferencjach międzynarodowych, myślę, że ten temat można by było ująć nieco inaczej. Oczywiście patron Kościoła naszych czasów to są słowa i wskazania świętego Jana Pawła zawarte w adhortacji apostolskiej Redemptoris Custos. Ale myślę, że święty Jan Paweł drugi nie będzie miał nic przeciwko temu, jeśli byśmy dokonali małej korekty i spojrzeli w szerszej perspektywie na postać świętego Józefa i nazwali go patronem Kościoła wszechczasów, a nawet każdego czasu. Bo kiedy przyglądamy się historii zbawienia, przyglądamy się historii Kościoła, widzimy, że święty Józef, ten milczący świadek tajemnicy wcielenia, pojawia się w bardzo ważnych momentach tak historii zbawienia, jak również historii Kościoła. Weźmy historię zbawienia. Jest to czas, który dla Izraelitów był bardzo trudny. Oni bardzo oczekiwali na Mesjasza. Oni oczekiwali na przywrócenie królestwa Izraela, a to miał uczynić Mesjasz. I te oczekiwania były bardzo silne, a tutaj niestety żyli w warunkach bardzo trudnych, bo żyli pod rzymską okupacją, a zatem nadzieja na przywrócenie królestwa praktycznie była żadna. I wtedy wkracza Bóg, pojawia się święty Józef, pojawia się Maryja, pojawia się nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. I zobaczmy, że w tym dziele zbawienia, w tajemnicy wcielenia uczestniczy święty Józef. On bierze Maryję jako małżonkę i on przyjmuje Jezusa jako swojego syna. Staje się jego ziemskim ojcem i wychowawcą. A potem, co działo się potem? Działo się to dzieło, które nazywamy dziełem Jezusa Chrystusa. Dzieło naszego zbawienia, naszego odkupienia, a potem głoszenie Ewangelii na wszystkich krańcach świata. I tam, gdzie głoszono Ewangelię o Jezusie, mówiono także o Maryi i o Józefie. Inny ważny moment w historii, kiedy Józef wyszedł jakby z cienia, to jest rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty, kiedy papież Pius dziewiąty ogłasza go patronem Kościoła katolickiego. I tutaj też sytuacja, można powiedzieć, była kryzysowa. Na Półwyspie Apenińskim trwała wojna. Były to walki o zjednoczenie Włoch. Niestety w tym czasie zlikwidowano państwo kościelne, a rewolucjoniści byli bardzo negatywnie nastawieni do Kościoła. W Rzymie pojawiały się takie hasła: precz z papieżem, precz z kardynałami, precz z księżmi, a nawet bluźnierstwa, precz z Chrystusem. A mimo tego ten papież, który stał się więźniem Watykanu, wielki czciciel świętego Józefa, będąc w zamknięciu, potrafił ogłosić dwieście sześć nowych diecezji, przyczynił się do rozwoju kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa, ogłosił dogmat o niepokalanym poczęciu, nie, niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny, zwołał Sobór Watykański pierwszy, gdzie między innymi ogłoszono dogmat o nieomylności papieża w sprawach wiary i moralności. Pokazał, że można sprawować urząd papieski, nie mając ziemi, nie mając wojska, nie mając władzy doczesnej.
Możemy iść dalej. Jan dwudziesty trzeci, papież przełomu, okres powojenny, kiedy na świecie, można powiedzieć, rozpoczyna się tak zwana rewolucja moralna, kiedy to, te wszystkie wartości, które kiedyś były tradycją, świętością, nagle przestały takimi być. Ludzie je zaczynają odrzucać, idą w zupełnie inne wartości, wartości nie mające żadnego związku z chrześcijaństwem. I ten papież zwołuje Sobór Watykański drugi, który dokonuje reformy Kościoła. Ciekawe, że na początku soboru papież zawierza całe to dzieło soboru właśnie świętemu Józefowi. I dalej w specjalnym dokumencie nakazuje, aby w tak zwanym kanonie rzymskim, czyli w modlitwie eucharystycznej, wymieniano imię Józefa zaraz po Maryi, ze względu na jego relację z Maryją, Jezusem, na jego rolę w historii zbawienia. Czyli zwróćmy uwagę, że też w pewnej sytuacji kryzysowej święty Józef wychodzi z ukrycia. Potem mamy adhortację Jana Pawła drugiego Redemptoris Custos. I właśnie w tej adhortacji po raz pierwszy papież oficjalnie mówi, że święty Józef jest nie tylko patronem Kościoła, ale jest patronem Kościoła naszych czasów, a nawet tych czasów przyszłych, dwudziestego pierwszego wieku. I wydaje się, że to stwierdzenie bardzo mocno podkreśla aktualność misji świętego Józefa w historii zbawienia na tym etapie, na jakim żyjemy, czyli w czasie Kościoła. Święty Józef jako patron, patron naszych czasów, patron różnych grup, różnych środowisk. Dlaczego tak chętnie jest wybierany na patrona? Wydaje się, że odpowiedź jest jedna, bo święty Józef był autorytetem. Był autory-, był autorytetem dla Jezusa i dla Maryi w czasie ziemskiego życia. I również dziś może być autorytetem dla każdego chrześcijanina, bez względu na stan, w którym żyje. Może być autorytetem dla mężczyzn, ojców, rodzin, kapłanów czy osób zakonnych. A może być autorytetem, ponieważ, jak mówi Pismo Święte, był mężem sprawiedliwym, a papież Franciszek zwraca uwagę na jeszcze inne cechy Józefa, które sprawiają, że staje się rzeczywistym autorytetem. Mianowicie Zwraca uwagę, że jest to człowiek o ojcowskim sercu, jest czuły, jest posłuszny, przyjmujący, posiadający twórczą odwagę, jest człowiekiem pracy, jest ojcem w cieniu. I to właśnie tacy ludzie mogą przemieniać oblicze naszej skomplikowanej codzienności. Dzisiaj takich ludzi poszukuje się jako autorytetów, nie tych, którzy krzyczą, którzy manifestują często w sposób bardzo nachalny czy wulgarny, ale ludzi, którym można zaufać. Odwołując się do adhortacji apostolskiej Redemptoris Custos, tam Jan Paweł drugi, mówiąc o patronacie Józefa jako patronie tych naszych współczesnych czasów, zwraca uwagę przede wszystkim na rodzinę. Na pierwszym miejscu jest rodzina, bo jak zauważał to bardzo często w swoim nauczaniu święty Jan Paweł drugi, rodzina przeżywa dziś pewien kryzys. I właśnie ta idea Józefa jako patrona naszych czasów bardzo często wybrzmiewała tu, w tym miejscu. W Bazylice Świętego Józefa, dziś w Sanktuarium Narodowym Świętego Józefa. Wybrzmiewała chociażby w nauczaniu pierwszego kaliskiego biskupa, dziś biskupa seniora, Stanisława Napierały. On już w roku dwutysięcznym pierwszym w jednej homilii na początku roku mówił tak. W programie duszpasterskim naszej diecezji na pierwszy rok nowego wieku i nowego tysiąclecia umieściliśmy informację i równocześnie zadanie, że wiek dwudziesty pierwszy będzie w szczególny sposób czasem świętego Józefa. I biskup pyta, proroctwo? Odpowiada, to nie jest proroctwo. To jest konkluzja pewnego rozumowania opartego na rzeczywistości, w której żyjemy. Dziś zagrożona jest rodzina, zagrożone jest ojcostwo. Dziś ojcostwo i rodzina to dwie wartości, z którymi święty Józef w sposób szczególny jest złączony. Więc jest czas pewnego kryzysu. Pojawia się święty Józef jako potężny patron, który potrafi rozwiązać problemy, które po ludzku są nie do rozwiązania. Potem kolejny akcent, który podkreślał ten patronat świętego Józefa jako patrona naszych czasów, to był dziesiąty Międzynarodowy Kongres Józefologiczny, który odbył się w Kaliszu w dwa tysiące dziewiątym roku. Ten kongres jako motto, jako hasło wybrał słowa Święty Józef, patron na nasze czasy. I rzeczywiście w głoszonych referatach, homiliach, w tym wszystkim, co odbywało się w Centrum Józefologicznym, czy tu w Bazylice, bardzo mocno akcentowano tematy rodziny, ojcostwa, ludzi młodych i właśnie obecność Józefa jako tego, który może być rozwiązaniem tych wszystkich problemów, może być taką skuteczną receptą, pod warunkiem, że Jemu zaufamy, że zwrócimy się do Niego w ufnej modlitwie. A jest to bardzo potrzebne, zarówno w kryzysie rodziny, a może jeszcze bardziej w kryzysie ojcostwa, bo wydaje się, że to właśnie kryzys ojcostwa jest jakby początkiem kryzysu rodziny. My dobrze wiemy, że bez ojca rodzina nie może normalnie funkcjonować i rozwijać się. Bez ojca rodzina przestaje być wspólnotą, a więc tym, czym powinna być, tym, do czego jest powołana. Przestaje być wspólnotą miłości, staje się jakimś jedynie zbiorowiskiem. A w takim środowisku niestety trudno jest, by rodzina stała się miejscem, które potrzebuje człowiek, aby mógł się prawidłowo rozwijać, zwłaszcza młody człowiek. I dlatego dziś bardzo często specjaliści od wychowania mówią o poronionym czy poranionym, poranionym młodym pokoleniu, że młode pokolenie jest dziś poranione. Ono nie jest złe, ono jest poranione. I to nie młodzi ludzie krzyczą, nie młodzi ludzie się buntują, ale ich zranienia, ich rany, które bardzo często wynieśli właśnie z rodzinnego domu, którego często nie mieli w sensie ścisłym, bo rodzice nie mieli czasu. I tutaj też warto jeszcze raz przywołać słowa biskupa seniora, biskupa Stanisława, który w kontekście właśnie tych trudnych problemów, wobec których my czujemy się bezradni, z wiarą, bo wiemy, że był i jest to wielki czciciel świętego Józefa. W jednym z kazań wypowiedział takie słowa. To też, kiedy rodzina przeżywa przeróżne kłopoty, trzeba iść do świętego Józefa i prosić go o wstawiennictwo u Boga. Często ludzkie siły nie wystarczają, by skutecznie sobie pomóc w trudnej sytuacji rodzinnej. Święty Józef, potężny patron i milczący orędownik, może wstawiać się w trudnych chwilach rodzinnych dramatów. Jemu na pewno Bóg nie odmówi, zwłaszcza tam, gdzie jest kryzys ojcostwa, rodziny i szczęścia w małżeństwie.
Mówiąc o kryzysie rodziny, trzeba pewnie zobaczyć, że jest wiele przyczyn tegoż kryzysu. Możemy tutaj wymienić brak wystarczających warunków materialnych, przeciążone pracą kobiety i matki rodziny, lęk przed utratą pracy, przed kobietą, która jest w stanie błogosławionym, ponadto wyśmiewanie, lekceważenie, upokarzanie rodzin wielodzietnych, zrównywanie prawdziwej rodziny ze związkami osób tej samej płci, co dzisiaj już jest powszechne na całym świecie, co próbuje się również u nas bardzo mocno promować i wprowadzać, i wiele innych. I to niestety często prowadzi do utraty wartości duchowych, że styl życia współczesnego człowieka staje się bardzo konsumpcyjny, nastawiony na branie. Rodzi się taki roszczeniowy styl życia. Preferuje się dla świętego spokoju wychowanie bezstresowe, czyli życie bez wymagań, niezdolność do ofiary. I to jeszcze tę sytuację bardziej pogłębia. A właśnie święty Jezu, święty Józef uczy nas, czym jest ofiara, czym jest poświęcenie, czym jest oddanie, czym jest miłość. Święty Józef w litanii jest nazywany podporą rodzin. Jest nazywany także postrachem duchów piekielnych. I ufając Jemu, możemy być pewni, że właśnie On swoim wstawiennictwem zwycięży wszystkie podstępne, szatańskie działania, które jawnie lub ukrycie uderzają w rodzinę, aby ją zniszczyć. I właśnie my też winniśmy bardzo mocno zaufać, że On jako obrońca życia od poczęcia aż do naturalnej śmierci sprawi, że będzie coraz więcej ludzi otwartych na życie. Będą ludzi, będą ludzie życzliwi, ludzie dobrej woli, którzy będą promować wartości związane z życiem od poczęcia do naturalnej śmierci. Bo Józef chronił to życie, chronił rodzinę, a dziś jest to tak bardzo potrzebne. I dlatego święty Jan Paweł drugi w swojej adhortacji wzywa nas, abyśmy modlili się o to jego orędownictwo. I ono powinno być ustawicznie, bo ustawicznie jest potrzebne Kościołowi. I to nie tylko wobec pojawiających się kryzysów, ale tak, żeby Kościół mógł pełnić swoją misję, mógł ewangelizować, mógł głosić dobrą nowinę całemu światu. A właśnie święty Józef, który uczy nas właściwych relacji, można powiedzieć, jest najlepszym ewangelizatorem. Bo ewangeli, ewangelizowanie to budowanie relacji, relacji człowieka z Bogiem, to prowadzenie do Boga, prowadzenie do Jezusa Chrystusa.
Święty Józef był człowiekiem otwarty na drugiego człowieka, był otwarty na życie. I ten milczący święty, wbrew pozorom, on uczy prawdziwego dialogu, bo uczy słuchać. I dlatego, bracia i siostry, kończąc tę konferencję, myślę, że zwróćmy się do świętego Józefa słowami modlitwy papieża Leona trzynastego. Tej modlitwy, która jest również modlitwą na nasze czasy i, pewno, i z pewnością będzie jeszcze długo aktualna na czasy, w których żyje i działa Kościół, bo Kościół zawsze będzie miał przeciwników, zawsze będzie zmagał się z pokusami zła i szatana. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nas wyba- nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, którego, które groziło Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen.
Opiekunem naszym bądź. Chcemy ciepła Twoich rąk. Ty masz w oczach Ojca blask. Syn ci nie odmówi łask.